No jeszcze chwila ciszy. Jeszcze chwila ciszy. Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej części naszych przygód w SnowRunnerku. SnowRunnerku. Nie wiem, dlaczego tutaj nam się pokazał zupełnie inny obrazek. No, może nie zmieniłem. Może nie zmieniłem, no trudno. No jeszcze chwila ciszy. Jeszcze chwila ciszy. Dzień dobry, dzień dobry. Dobra. Wszystko poustawiane. Wszystko poustawiane. <clears throat> Słuchajcie, tu zaczniemy sobie. Triangulację to zostawimy panów tych takich, no, <laughs> to tej triangulacji, tak, panów geologów zostawimy sobie na później. Tu mamy do zrobienia coś takiego jak Anal dan, czyli analiza danych. I tutaj trzeba na tą kopalnię dostarczyć jakieś dane. I tu mamy jakiś samochodzik. I tam trzeba dostarczyć przyczepę serwisową. Tą o. Tylko najpierw trzeba ją stąd wytargać. Do tego użyjemy sobie naszego Zixa, który jest bardzo blisko. I co? I dostarczymy go po prostu. Znaczy dostarczymy ten. Te dane tam dostarczymy, takie jak oni tam chcą. No i zobaczymy co jeszcze. Czy trzeba będzie wyciągnąć ten samochodzik, który tam jest, czy, czy co tam się będzie działo. No nic, jedziemy zobaczyć. Ciekawe, czy się uda przyczepić tą przyczepę. Powinno się udać. Gdzie oni ją tutaj wypchnęli? Ja nie wiem. Takie krzoki. I jak ją stąd wyszarpać w ogóle? No właśnie. No dobra, jest przyczepa. I teraz trzeba było wymyślić, jak ją stąd wyciągnąć.
No, brzoza, nie przeszkadzaj. Dobra, zobaczmy, w którą stronę to ma jechać w ogóle. Tam. Tam ma to jechać. Hmm. Trzeba ją cofnąć po prostu tutaj. Spróbujmy ją wytargać stąd. W taki właśnie sposób. Zobaczymy, że nam się uda. I nas nie ściągnie. Dodatkowo na przykład. A, trochę brutalnie. No, ale poszło. Może tak ją przestawimy. O jest. Trochę za brutalny jestem dla tej przyczepy, chyba lekko. No, ale to nic. Zaraz ją przyczepimy. Postawimy, przyczepimy. Dobra. Przyczepa jest za daleko jeszcze. No to chodź bliżej. Dobra, przyczepiona. Wyznaczmy sobie trasę, chociaż ona tutaj nie będzie jakoś bardzo skomplikowana. Wydaje mi się, że tutaj pojedziemy sobie tu dotąd. O, gdzieś tu. I co, objedziemy to dookoła, nie będziemy się po tych górach tutaj bujać. O, gdzieś tu. Znaczy będziemy się bujać po górach, a nie będziemy, znaczy, no nie będziemy na skróty jeździć. O, może tak powiem.